Te. Dobra. Nie, nie stać mi na... O, ale na nich mnie w końcu stać. A. Ich jeszcze trzeba kropnąć. No chyba z taką armią to już chyba widzicie. Chyba możemy ruszać. Chociaż ja bym dla pewności wolałbym jeszcze trochę porekrutować. Wiecie, tak jak najlepiej ten czas spędzić na przygotowaniach. Nie no, ale myślę tak. Jestem potężny, patrzcie, jak jestem potężny po prostu. Wszystkie stacje są dwucyfrowe i żaden nie jest niższy od 15. Nawet te drugorzędne. Myślę, że chyba mogę już ruszać do ataku. Z taką armią nikt nas już nie powstrzyma, nawet ten zasrany Orlando. A tak dla pewności jeszcze będę kontynuował rekrutację w innych miastach. A jeszcze tych mogę wziąć sobie. Co mi tam. Już trochę aniołów jeszcze zostawiłem. Dobra. A jeszcze mogę, a jeszcze po drodze zrobię sobie pełno jednostek. O, tu jeszcze było planetarium, o którym nie wiedziałem. Widzimy gra... A, jeszcze gra czerwony. Jezu. Już? Ja pierdzielę. Tylko że wiecie, tylko jest jeden mały problem, który nie przemyślałem. Nie mam już tam nikogo, kto będzie nie ma już tam nikogo, kto będzie robił porządki z tymi karawanami. Tak, świetnie. Ale taka armia. Chociaż on pewnie ma większą. Nieprawdopodobnie większą. Więc może powinienem się streścić. No to już się nie boję wyzwań, powiem wam szczerze. Powiem wam szczerze, że się jakoś nie boję wyzwań. Specjalnie.
Dobra, jeszcze starczy na jeszcze jeden? Starczy. Ech, już chyba mi się nie uda, co? Uzyskać szczęście. Szkoda, to jedyne, co mi brakowało do właśnie osiągnięcia potęgi, żeby mieć jeszcze szczęście. Ale widocznie Asha wolała inaczej. Se bierz te duchy. Co jest, tylko 7? Pff. Coś... On... Zmęczony? Od kiedy to nekromanci się męczą? Dobra, i oto Flamshrine. Jego armia. No nie jest dużo tak jak ten, się tego spodziewałem. Dobra, już mi się naprawdę nie chce jebać z tamtym gnojkiem. O tym tutaj. Chyba że to będzie konieczne. Ale jakoś wątpię. Chociaż tu chyba jest jakiś quest. A, pamiętam, tu chyba jest gdzieś tu klucznik chyba jest. I od klucznika jest quest właśnie i w nagrodę jest ten... Jak widzicie, poziom zagrożenia średni. Robimy save'a. Mam nadzieję, że to nie jest żadna zmyła. I ruszamy do akcji. <laughs> Mówią, że potęga to jest zła, ale władając nią to jest naprawdę miłe uczucie. Dobra, tylko muszę... On... Nie jestem pewien... Nie, on nie ma Zewu Urgasza. Czyli tej zdolności ostatecznej na szczęście. Dobra. Oczywiście ja już zrobię standard. Stop! Tydzień Eteru jest. No, zapomniałem o tygodniu Eteru. Ale cóż, mam nadzieję, że i z tym sobie poradzimy. A ten Orlando, mogę go prosić? Tutaj jest. No, ma dosyć duży atak i dosyć obronę taką niczego sobie. Ale myślę, że wygramy. Też w końcu jestem niczego sobie. Nekromantą.
Trójstrzałowa balista. Czterostrzałowa. No niestety musi coś mieć co... Dobra, wsunę mu się po... No. Zrobił to, co chciałem. Będą trolle? Nie, już dam sobie spokój. Z trollami. Haha, mys. To ta jego brama może być wkurzająca. No właśnie. Ale poradzimy sobie. Mam połączona armia. 700? Chłopie, nie przeginasz czasem? Tak, bo on ma dużą ilość ataków, zapomniałem o tym. Rób swoje dalej. Marnuj manę w ten idiotyczny sposób. A w sumie walcę te szkieleciki, już mnie to jebie. Się tym przejmę. Nie warto walczyć ze zbramowanymi, ale czasami jednak. To mnie trochę martwi ten tydzień eteru. No właśnie, to mnie będzie drogo kosztować. A co mi tam? Zapomniałem zupełnie na śmierć o tym tygodniu. I teraz ponoszę za to konsekwencje. Ale co tam? Przewaga jest, jak była, tak dalej jest. Ślepnij. Zdychaj. Umrzyj. A i tych pozbądźmy się. No i sobie ta balista będzie mnie jeszcze wkurzać długo. Ale co z tego? Już te liście mi są tak średnio potrzebne, skoro i tak Skoro i tak już wszyscy wyszli. Debil. Wiecie co, ta zepsuta ziemia nie jest wcale takim głupim skillem. Tak wam powiem szczerze. Bo widzicie ten, jak ona... I jak już może pokrzyżować plany skutecznie. O, zabójczy cios, tylko że go nie zabił teraz. Haha, nie tak łatwo. Nawet z taką dużą ilością ataku. Nie przeginasz czasem? Haha, miss. Dobra. Oj. Tego nie przewidziałem. Może być niewesoło. Chyba że trafię, ale to nigdy za pierwszym razem nie trafiam. No, tak jak myślałem. Bo oni używają teleportacji. O Jezus Maria. A na szczęście dosyć szybko się... Już dzwonią na obiad, wzywają. Trzeba będzie niedługo iść. Czekajcie, idę odebrać telefon. Wkurzające. Była mowa, że na 15, ale oczywiście się zapomniało. Dobra, to pognębimy ich jeszcze trochę. Nie przesadzasz? Ja tutaj gówno zrobię, szczerze mówiąc. Już nie będę tam wskrzeszał. W końcu w krucjacie muszą być trupy.
Oni powinni mieć już tak styrane te morale. Tak, już mają minusy. Dosyć spore, spore minusy. Gówno ci to pomoże. No i chyba jeszcze wykończę ich... Te diabły wykończę implozją chyba. Bo co innego mogę zrobić. On już może tylko z rełki atakować. No, dni Orlando są policzone. Proszę bardzo. Koniec bitwy. No i zapraszam do filmiku końcowego. Co, to jeszcze nie koniec? Aż się zdziwiłbym się.
Władca śmierci? Co? Czy wszystko już stracone? Czy Asza sprzymierzyła się z demonami? Czy Elrat padł?
Nie, wasza wysokość. Asza wysłała mnie, bym powstrzymał zepsucie.
Dzięki niech jej będą. Czuję ulgę, ale moje myśli zasnuwają chmury. Cierpię koszmary.
Co ci uczyniono, królowo Izabelo?
Zabrali moją krew. Chwilę po tym, jak zrodziła potwora z woli Kabeleta, demonicznego władcy.
Prawdziwie strasznie, umęczona królowo. Ale czemu demony to czynią?
To dziecko chcą uczynić zeń mrocznego Mesjasza. Widziałam mroczną czaszkę z cieni, smoczą głowę. Potrzebują jej, by zniszczyć mury swego więzienia.
Szukają reliktów Sar Elam. Fałszywa Izabela oddała się Urgaszowi.
Prawdziwa Izabela jest... Jestem gdzie indziej. Zbieram żołnierzy przeciw uzurpatorce. Proszę, uwolnij mą duszę. Wypuść mnie. Twoja magia może położyć temu kres.
Tak, duszo królowej Elrata. Wyślę cię na powrót do twego ciała.
Duszo wyrwana, by służyć chaosowi, wracaj do ciała. Niech nikt nie korzysta z pamięci obecności Urgasza. Asza pożera wszystko. Fałszywa czerwona królowo! Wysyłam pozdrowienia od Aszy!
Co? To niemożliwe! Wszystko, co złe, kiedyś się kończy. Czas zmienić plan. A ty zaniesiesz sprawiedliwość całemu imperium gryfów.
Uważaj, królowo Izabelo. Co to?
Smoku światła, miej litość!
Co oni mi zrobili? Demon! Jego ogień! Enracie! Proszę, nie!
Aszo, błogosławieństwem jest być twym narzędziem. Przywrócono porządek, a żywe armie twych dzieci zadadzą ostatni cios. Ale otwiera się przede mną nowa ścieżka. Nagła konieczność. Nie mogę pozostać. Muszę znaleźć czaszkę cieni, zanim oni ją znajdą. Zanim pomiot demonów wypuści siły zdolne zniszczyć sieć naszego świata. Asza pożera wszystko.
Tak, i to był doskonały wstęp do Dark Messiah. Tak, ciąg dalszy przygód Arantira jest już w zupełnie innej grze, ale o tym kiedy indziej. A w następnym odcinku zaczniemy sobie kampanię orków. Tutaj macie, widzicie, bohatera. No i nic, to by było na tyle, tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.